Siemanko, z tej strony Sitr0x i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z mobilnego grania na moim kanale, w którym to pokażę wam cztery gry, które musicie mieć na swoim telefonie. Aplikacje przydatne do szkoły już wkrótce się pojawią, także bądźcie cierpliwi, jeszcze kilka dni i na pewno ten materiał wam wrzucę. A dzisiaj skupimy się właśnie na tych grach. I są to gry, moi drodzy, jedne z lepszych, jakie kiedykolwiek widziałem. Jeżeli dzisiaj pojawi się chociaż jedna gra, która wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, bo pięć tysięcy lajków i ja, moi drodzy, od razu siadam, nagrywam dla was kolejny odcinek i od razu pokazuję wam kolejne gry, które są godne uwagi. Także zasubskrybujcie mój kanał, żeby tego filmu nie przegapić, a my tymczasem zaczynamy. Okej, moi drodzy, pierwsza gierka w dzisiejszym odcinku właśnie nam się uruchomiła i jest to gra zatytułowana BowMasters. Jest to jedna z najlepszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem i już wam pokazuję, o co w tej grze chodzi. Generalnie ta gra polega na e, pojedynku między dwoma e, postaciami i każda z postaci ma swoją własną broń. Ja odbiorę tutaj może na początku Daily Gifa, bo o, mamy, moi drodzy, jakiegoś nowego e, a propos e, bohatera i każdy z tych bohaterów, tak jak powiedziałem, ma swoją własną broń. Mamy w tej grze pięć trybów. Pierwszy tryb to jest zwykły tryb, w którym walczymy sobie z komputerem. Ja wam pokażę, jakie postacie już mam tutaj odblokowane. Tych postaci jest całe mnóstwo. Ja te wszystkie, o, mam już odblokowane. Wybierzmy sobie może Magika, bo Magik ma dosyć fajną umiejętność i jak widzicie, rozpoczyna się pojedynek. W tej grze można grać i pionowo, i, moi drodzy, poziomo, jak widzicie, także ja może zagram sobie poziomo, bo tak będzie mi wygodniej. I teraz tak, naciskając na ekran i przesuwając palcem w lewą stronę, jak widzicie, ustawiamy kąt, a przesuwając palcem do, do naszej postaci lub oddalając, ustalamy siłę, z jaką chcemy uderzyć. Mamy informację, że nasz przeciwnik jest czterdzieści cztery metry od nas. Robimy sobie osiemdziesiąt osiem na dwadzieścia pięć i jak widzieliście, użyłem pewnej mocy, bo ta karta nie trafiłaby w mojego przeciwnika, ale jak widzicie, w momencie, gdy nacisnąłem na ekran, karty się rozdzieliły, wyleciało pięć kart i dzięki temu w niego trafiłem. W górnej części ekranu mamy oczywiście nasze życie. Nie wiem, dlaczego ja w tej chwili nie mam pełnego życia, czy ja sam siebie zaatakowałem, czy jak to się stało. Teraz bardzo dobrze udało mi się w niego trafić, jak widzicie, jego kolej. Zobaczymy, co on zrobi. On ma fajerwerki. Okej, nie udało mu się znowu we mnie trafić. Ja sobie daję znowu osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa, niech tak będzie. Okej, udało mi się go pokonać, jeszcze delikatnie e, życia mu zostało, także zaraz spróbuję go dobić. On, jak widzicie, już tutaj nie ma praktycznie ze mną żadnych szans. Okej, ustalamy osiemdziesiąt pięć na dwadzieścia, nie wiem, czy tak będzie dobrze, no niestety nie trafiłem, muszę większy kąt ustawić. W prawym górnym rogu mamy, moi drodzy, monety. Za te monety można oczywiście blokować kolejne postacie. Zaraz pokażę wam, e, jak to zrobić. Dobra, dajmy sobie może osiemdziesiąt osiem na dwadzieścia pięć. O, niech tak będzie, zobaczymy, czy uda mi się w niego trafić. Jak widzicie, bez problemu, on już praktycznie nie ma życia, ale mogę go jeszcze wykończyć, czyli jeżeli teraz trafię w niego, to dostanę dodatkowe e, monety. Zróbmy sobie osiemdziesiąt sześć dwadzieścia pięć.
Okej, udało mi się, jak widzicie, w niego trafić, dostanę za to chyba mm, dwadzieścia pięć dodatkowych monet i jak widzicie, mój przeciwnik pokonany, pięćdziesiąt monet dodatkowych, nie dwadzieścia pięć. Moi drodzy, to był pierwszy taki zwykły e, tryb. Kolejny e, tryb, już wam zaraz pokazuję, dobra, dajmy sobie next. Jest to e, gra przeciwko swojemu znajomemu. Ja oczywiście nie mam z kim tutaj grać, więc tego nie będę wam pokazywał. A kolejny tryb jeszcze to jest Birds Hunt. Zanim jednak to, to mamy tutaj jakąś darmową skrzyneczkę, zobaczymy, e, co z niej dostaniemy. tysiąc monet, dobra, tysiąc monet, także zawsze przyda się być może do odblokowania nowej, nowego bohatera, bo, moi drodzy, każdy z bohaterów ma inną umiejętność. Na przykład ta babka, zobaczcie, ona ma w ogóle koszulkę jakby z Twitcha. W momencie ona rzuca gamepadem, czyli joystickiem. Macie tutaj u góry informację, jaką broń ma. I w momencie, gdy ten joystick będzie gdzieś w pobliżu przeciwnika, to jak nacisnę na ekran, ten joystick zaczyna wibrować i wtedy zadaje dodatkowe obrażenia. Wybierzmy sobie może tą bohaterkę. Wiecie co? Nie chciałem grać na tym trybie. Wróćmy sobie do menu głównego. Ok, ja chciałem zagrać sobie teraz Birds Hunta. O, i tutaj wybierzmy sobie właśnie nią. Zobaczymy, jak to będzie. Chociaż w tym trybie, moi drodzy, bronie mm, są losowe. To nie jest tak, że mamy tylko jedną broń, bo w tym trybie musimy zabijać jak najwięcej e, ptaków. Dobra, te ptaki tam, jak widzicie, nadlatują. Jak widzicie, rzucam joystickiem. Dobra, o, teraz nacisnąłem na ekran, ten joystick tak wibruje i gdyby coś w niego wleciało, to mm, dostawałoby to dodatkowe obrażenia. Dobra, tam jest dużo tych e, ptaków. Tutaj mamy dodatkowe monety. Ja sobie te monety oczywiście zbiorę, bo za monety można blokować nową e, postać. Postacie kosztują tak od trzech tysięcy do dziesięciu mniej więcej tysięcy, także macie mniej więcej e, przedział, okej, tych cen. Sekunda mi jest niestety została, nie udało mi się zebrać tego zegarka, no i przegrałem. Moi drodzy, to był trzeci e, tryb. Czwarty tryb, już wam pokazuję. Jest to zestrzeliwanie e, jabłek z głów naszych przeciwników. Weźmy sobie znowu tą laskę, ja, ja lubię tą postać, bo kojarzy mi się po prostu z moim kanałem na YouTube. I zobaczcie, mamy tutaj jakiegoś bohatera i na jego głowie mamy jakiś owoc. I ten owoc musimy strącić. Niestety mi się teraz nie udało. Pierwsza próba nieudana. Próbujemy sobie raz jeszcze. jedenaście stopni kąt, też za dużo. Spróbujmy sobie, ok, dziewięć stopni. Ok, jak widzicie, udało mi się, mamy perfect shot, dostałem za to e, dodatkowe monetki. osiem, dobra, udało mi się znowu trafić. Mamy mm, kolejny owoc zestrzelony, dobra, tutaj dajemy czternaście, niestety mi się nie udało, no i jak widzicie, moi drodzy, przegrałem. Mogę sobie obejrzeć reklamę, żeby jeszcze raz spróbować, ja nie będę na razie tego robił, wrócę jeszcze tylko do menu głównego i pokażę wam turniej. W turnieju nie będę już grał, w turnieju macie po prostu pojedynek z kilkoma przeciwnikami i jeżeli dacie radę ich wszystkich pokonać, no to e, oczywiście wygra-, wygracie. Moi drodzy, gierka bardzo fajna, bardzo wciągająca, strasznie mi się e, ona spodobała, mam nadzieję, że wam również się e, spodoba, ale niestety jest ona dostępna tylko na urządzenia z iOS-em, także Bardzo mi przykro, mam nadzieję, że na Androidzie się pojawi. Jeżeli będzie pięć tysięcy lajków pod tym filmem, ja piszę do twórców tej gry z pytaniem, czy dodadzą ją na Androida. E, w tego maila wstawię wam w opisie, jeżeli dostanę od nich odpowiedź, to oczywiście od razu będziecie o tym wiedzieli. Także to była pierwsza gra w dzisiejszym odcinku. Przechodzimy teraz do gry numer dwa. Okej, a druga gierka jest to gra, która robi ostatnio spore zamieszanie. Ta gra jest już dostępna i na e, urządzeniach z iOS-em, i na urządzeniach z Androidem i nosi ona tytuł Flip Diving. Jest to, moi drodzy, e, gierka, w której będziemy skakali z różnych miejsc i naszym zadaniem jest wykonywanie akrobacji w powietrzu i potem nurkowanie w wodzie. Tak to, moi drodzy, wygląda. Ja oglądałem na Igrzyskach Olimpijskich, jak ci sportowcy właśnie brali udział w tej konkurencji, skakali sobie do wody, tak mi się to spodobało i patrzę, o, jakaś gra została wydana, że e, można robić w niej praktycznie to samo, co oni. Sprawdziłem ją, gierka jest niesamowita, bardzo przyjemnie się w nią gra i gierka jest dosyć mocno urozmaicona. Zobaczcie, ja wrócę teraz może do menu głównego, jakoś damy radę tutaj, tak, chcemy wrócić do menu głównego i zobaczcie, moi drodzy, naciskając na tych ludzików mamy naszych bohaterów. Ja mam w tej chwili odblokowane trzy postacie. Każda z postaci troszkę się od siebie różni, inaczej wykonuje triki i tak dalej. Wybierzmy sobie może tą podstawową postać i teraz, moi drodzy, naciskamy na play. I w lewym dolnym rogu mamy jakby listę trików, które mamy odblokowane. Te triki, obok których jest zielony napis select, to są te triki, które ja w tej chwili mam, a triki, które mają obok napisane get, to triki, których jeszcze, moi drodzy, nie mam. Jak widzicie, sporo tych trików mam. Przed każdym, e, przed każdą planszą, przed każdą rozgrywką możemy sobie wybrać, jaki trik e, chcielibyśmy sobie wykonywać. Ja wezmę może e, front flip pike. O, pokażę zaraz wam, jak, jak to wygląda. I teraz tak, naciskając i przytrzymując palec na ekranie, jak widzicie, nasz bohater jakby się przygotowuje. Puszczając, on wyskakuje i naciskając z powrotem na ekran, on wykonuje triki. Ale musimy uważać, żeby, moi drodzy, w wodzie nie wylądować. Zaraz wam pokażę. Na przykład na brzuchu, bo wtedy zginiemy. Ja akurat teraz nie trafiłem w ogóle ym, w to pole czerwone, dobra. Spróbuję sobie zrobić tak, udało się. O, teraz pokażę wam. Nie można lądować, moi drodzy, ani na brzuchu, ani nie można lądować na plecach. Teraz mi się niestety udało. Chciałem celowo to zepsuć, a jak widzicie, nie dałem rady, dobra. Okej, teraz znowu mi się udało. O, może tutaj wam to pokażę. Nie, teraz też mi się uda. O, niestety, jak widzicie, chcę zginąć, ale nie mogę. Już tak chyba długo w tą grę grałem, że za bardzo się staram. Dobra, znowu mi się udało, także chyba niestety nie dam rady pokazać wam, jak nie można lądować na plecach. O, teraz, jak widzicie, wylądowałem na plecach, niestety e, zginąłem. I to, te triki i postacie to nie jest jedyne, co można odblokowywać, bo można tutaj odblokowywać również nowe miejsca. Ja tych miejsc już trochę mam. Zielone to są oczywiście te, które mam odblokowane, te pomarańczowe to te, które muszę jeszcze e, odblokować. I jak widzicie, każde miejsce się od siebie różni. I teraz tak, dostajecie oceny za wejście do wody, te entry to jest wejście do wody, ja dostałem dziesięć punktów oraz jest tutaj oczywiście podliczana liczba waszych obrotów. Im więcej obrotów, tym więcej monet będziecie dostawali. Te monety potem możecie wydawać na em, taką karuzelę e, karuzelę, która będzie wam, e, o, zobaczcie, wy-, wybierała darmową nagrodę i tutaj ma-, macie do wyboru albo postać, albo trika, albo jakiś, e, nowy, mm, jakieś nowe miejsce. Co ja teraz dostałem? Aha, dostałem monety. Mam czterysta niestety tylko monet, więc nie pokażę wam, jak to działa, ale ogólnie, moi drodzy, na tym ta gra, e, polega. Jeżeli gierka wam się spodobała, to bardzo się cieszę. Ona jest dostępna i na urządzeniach z iOS-em, i na urządzeniach z Androidem. Gierka bardzo przyjemna, można się w niej wyluzować. Jak będziecie trochę dłużej w nią grali, to zacznie wam się nudzić, więc nie grajcie w nią za jednym zamachem za długo, ale powoli, powoli sobie wszystko odblokowujcie, bo uwierzcie mi, że gierka jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Także to była druga gra, przechodzimy teraz do gry numer trzy. A trzecia gierka w dzisiejszym odcinku nosi tytuł Century City i jest to, moi drodzy, połączenie Minecrafta z SimCity. Ja wiem, że to jest może dziwne, e, dziwny opis tej gry jak na początek, ale uwierzcie mi, że tak właśnie jest. Jest to gra taka typowa klikanka. Chodzi tutaj o to, aby jak najwięcej w ciągu sekundy zdobywać e, złota i już wam pokazuję, e, o co też tutaj chodzi. Ja sobie może troszkę wyciszyć. Okej, dźwięk na komputerze, dobra. I teraz, moi drodzy, y, zobaczcie, w prawym górnym rogu mamy informację, ile ja teraz złota dostaję na sekundę. Ja mam już tutaj chyba e, megagramy, czy nie, nie wiem, co to jest. To są chyba kilogramy, tak, y, po naszemu. Dostaję y, prawie pięć kilogramów złota na sekundę, także jak widzicie, jest to bardzo dużo i z każdym kolejnym budynkiem w naszym mieście będziemy dostawali dodatkowe złoto. Zobaczcie, ja mam teraz bardzo dużo tego złota, mogę sobie wydać na przykład na Police Station, mogę sobie zupgrade'ować Police Station, za dwie minuty będę miał to ulepszone i wtedy będę do-, dodatkowo co sekundę dostawał jeszcze, jeszcze więcej. Ale jeżeli będzie brakowało wam złota, możecie zejść do podziemi i teraz naciskając, moi drodzy, jak najszybciej na ekran, jak widzicie, wykopujecie sobie złoto. Ja już mam tutaj dosyć mocno ulepszoną moją postać, dosyć mocno ulepszone moje przedmioty, także dostaję tego całkiem sporo już za jednym zamachem, ale im dalej będziemy, tym oczywiście... O, czekajcie, ciach. Aj, niestety nie udało mi się tutaj trafić. Do you want to double, bla, bla, bla. Nie, nie chcemy, dobra. E, Ja mam już tutaj, moi drodzy, sporo odblokowane, ale im bardziej macie ulepszoną postać, im większe macie miasto, tym więcej wszystko e, oczywiście będzie kosztowało. Jesteśmy teraz w kopalni. Po lewej stronie na dole mogę nacisnąć auto. Co jakiś czas, jak widzicie, postać będzie nam automatycznie wykopywała e, to złoto. Jak pasek dojdzie do końca, no to niestety nasza postać już więcej nie da rady e, wydobyć. Poczekam, aż on to zrobi, zobaczymy, ile mu to zajmie, czy dużo złota mi dojdzie. Całkiem sporo, jak widzicie. Mam teraz, grając tak, miałbym sto siedem kilogramów złota na sekundę. Także tak to wygląda, ok. Po lewej stronie mamy jakieś em, bonusy, dobra, to też sobie możemy wszystko jak najszybciej rozwalać. Im więcej rozwalimy, tym więcej nagród otrzymamy, dobra.
Okej, dojdę jeszcze dalej, dojdę jeszcze dalej, czy nie? Chyba nie, zero sekund zostało, okej. Time out, niestety, moi drodzy, mm, tego też nie chcemy. Tutaj mamy jeszcze jakiś jeden po lewej stronie bonusik, ale nie mogę go, widzę, aktywować. Wracamy sobie w takim razie na górę. Trochę monet zdobyliśmy i teraz możemy sobie e, ulepszyć to, co już mamy. Zobaczcie, mogę sobie ulepszyć kilof i zamiast czterech kilogramów i ośmiuset dziewięćdziesięciu pięciu tysięcznych będę dostawał prawie siedem. Upgrade'ujemy sobie za trzydzieści dwa miliony, za sześćdziesiąt cztery możemy to zupgrade'ować e, i teraz, moi drodzy, możemy kupić nowy kilof. Wymieniamy sobie e, ten kilof. Gdzie my go tutaj, moi drodzy, e, mamy? Tamten jeszcze jest zablokowany. Gdzie ja go mam? Aha, tutaj mamy Activated, dobra. Możemy sobie jeszcze, moi drodzy, zupgrade'ować, chociaż to już jest za drogie. Już nie będę tego robił. Ym, może spróbuję sobie w coś zainwestować. Na razie musimy poczekać, aż y, policja nam się y, tutaj wybuduje. Jak widzicie, właśnie nam się wybudowała. Naciskamy OK. Dobra, dostajemy teraz dodatkowe y, za to oczywiście złoto. Tutaj znowu jakiś prezencik do mnie leci. Nacisnąłem na helikopter, ale nie wiem dlaczego. O, właśnie, nie chce mi zrzucić. Mamy dziewięćset czterdzieści sześć tysięcy, także mm, bardzo fajnie. I moi drodzy, coś jeszcze chciałem wam e, tutaj pokazać. Aha, mamy tutaj achievement, achievementy, czyli mamy zadania do wykonania. Za każde wykonanie zadań, za każde wykonane zadanie mamy mm, oczywiście e, nagrodę. Tak to, e, moi drodzy, tutaj wygląda gierka bardzo fajna, bardzo przyjemna. Im więcej będziecie grali, tym e, szybciej wasze miasto będzie się rozwijało, tym e, więcej złota będziecie tutaj zarabiali, bo w tej grze chodzi właśnie o to, aby jak najwięcej złota zarobić. I to była, moi drodzy, trzecia gra w dzisiejszym odcinku. Przechodzimy teraz do ostatniej, czwartej gry. Okej, czwarta gra właśnie nam się uruchamia, nosi ona tytuł dziewięćdziesiąt dziewięć Challenges, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć Challenge. I w tej grze, moi drodzy, chodzi o to, aby przejść dziewięćdziesiąt dziewięć e, poziomów. Na ka- każdy poziom to jest e, tak naprawdę wyzwanie, bo im dalej jesteśmy, tym te poziomy są coraz trudniejsze. Ja w tej chwili jestem na poziomie e, dziesiątym i muszę wam powiedzieć, że już jest dosyć mm, trudno, bo zobaczcie, te czerwone bloczki, one się przemieszczają, bloczki białe są stałe i naszym zadaniem jest tutaj przejść każdy z tych poziomów, tak żeby żadnego z tych bloczków e, nie dotknąć. W momencie, gdy zginiemy, no to, moi drodzy, zaczynamy od poziomu poprzedniego, także nie będzie trzeba zaczynać całej gry e, od nowa i uwierzcie mi, że naprawdę będziecie musieli się tutaj mocno, mocno natrudzić, żeby okej, dać radę te wszystkie e, poziomy przejść. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dobra, jestem na poziomie e, trzynastym. Okej, skaczemy tak, tam trzeba było jeszcze raz skoczyć. Kilka prób na pewno będziecie mm, tutaj musieli mieć, zanim uda wam się, e, moi drodzy, tą gierkę e, przejść. W lewym górnym rogu macie informację, ile prób już macie na tym danym poziomie, a w prawym górnym rogu informację, ile tych prób macie ogólnie w całej grze. Czyli ja na tym poziomie zginąłem sześć razy, a ogólnie w całej grze zginąłem trzydzieści cztery razy aż niestety. Em, próbujemy sobie raz jeszcze. Tutaj, jak widzicie, strasznie trudno jest mi przejść. Jestem dopiero na poziomie dwunastym, a już nie mogę sobie poradzić, także boję się myśleć, co by to było, e, gdybym był na poziomie dziewięćdziesiątym dziewiątym. I gierka, jak widzicie, jest dosyć wymagająca. Gierka będzie fajna dla tych, którzy em, lubią wyzwania, dla tych, którzy e, którzy nie lubią prostych gierek. Okej, tutaj udało mi się na szczęście to przejść, dobra. Tutaj prawie dałem radę. Ten poziom akurat chyba nie jest najtrudniejszy, dobra. Tutaj troszkę szybciej muszę skoczyć, ale wydaje mi się, że ten poziom trzynasty zaraz uda mi się przejść, o ile nie będę popełniał takich głupich błędów. Tutaj też niestety troszkę za szybko. Próbujemy sobie raz jeszcze, dobra. O, jak widzicie, mi się udało, także spoko. Tutaj też dałem radę od razu za pierwszym razem. O kurde, jak my to mamy zrobić, moi drodzy? Dobra, musimy nacisnąć na tą zieloną płytkę i od razu skoczyć. No teraz nie, nie dałem rady na nią nacisnąć. Próbujemy sobie raz jeszcze. Znowu mi się niestety nie udało. Dobra. Ajajaj. Muszę ją zahaczyć paluszkiem i od razu skoczyć tak, żeby nie walnąć ten biały obiekt. To jest dosyć trudne. Jestem na poziomie piętnastym. Zaraz zobaczymy, czy mi się uda. Udało mi się, ale niestety potem trzeba było jeszcze tamto przeskoczyć. Dobra, dałem radę, poziom szesnasty przed nami. I teraz tak. Jeżeli jest taka żółta taśma, to ta taśma jakby pozwala wam iść e, po suficie. Zobaczymy, czy tutaj mi się uda. Okej. Też dosyć trudny poziom. Trzeba w ostatniej, ostatniej chwili nacisnąć. Nie udało mi się. Niestety, dobra, próbujemy sobie raz jeszcze. Tutaj też mi się nie udało. Nie wiem w ogóle, czy ten poziom jest tak naprawdę do przejścia, bo zobaczcie, ja tutaj gram, staram się, robię wszystko, co mogę, żeby to przejść, a i tak, jak widzicie, zawsze, zawsze zahaczę. Teraz zrobię to jeszcze później, no właśnie, jak próbuję zrobić to najpóźniej jak mogę, to, to robię to za późno. O, teraz udało mi się przejść, czyli ten poziom jednak jest do przejścia. I moi drodzy, mamy osiemnasty poziom, ten poziom będzie już ostatni w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się go przejść, jeżeli tak, to, mm, to będziemy mogli już z czystym sumieniem ten materiał zakończyć. Prawie mi się udało, tam jeszcze tylko jednego skoku na końcu zabrakło. Okej, tutaj trochę zlamiłem. Ten poziom też jakoś nie jest chyba bardzo trudny, chociaż już sześć e, zginięć na nim mam, ale jak widzicie, udało mi się go przejść. Moi drodzy, prawie udało mi się przejść też poziom dziewiętnasty. Ja już więcej nie będę, moi drodzy, próbował, bo ta gra tak wciąga, że zaraz się od niej nie oderwę. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Jeżeli zniknąłem wam jakieś kilka minut temu, to wybaczcie, ale znowu skończyło mi się miejsce na kamerze. Już niedługo kupię sobie nową kamerę, nową lustrzankę, także będzie jakość perfekcyjna. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejsze gry wam się spodobały. Wszystkie gry poza pierwszą są dostępne na urządzeniach z iOS-em i Androidem, także moi drodzy, mam nadzieję, że sobie je ściągniecie, mam nadzieję, że będzie wam się fajnie w te gry grało. Ja tymczasem się z wami żegnam, dziękuję bardzo za uwagę, życzę udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.